Czy uziemienie instalacji fotowoltaicznej zawsze jest konieczne? Odpowiedź jest tylko jedna. Tak. Uziemienie paneli fotowoltaicznych jest absolutnie konieczne. Dlaczego? Odpowiednio wykonane uziemienie pełni kilka kluczowych funkcji, które zapewniają bezpieczeństwo i poprawną pracę instalacji fotowoltaicznej. Dlaczego uziemienie jest tak ważne? Po pierwsze, bezpieczeństwo użytkowników. Brak uziemienia może spowodować porażenie prądem, szczególnie w przypadku zwarcia lub uszkodzenia elementów instalacji. <clears throat> Po drugie, ochrona przed przepięciami, które mogą się pojawić nie tylko na skutek wyładowań atmosferycznych, ale także w wyniku zakłóceń w sieci energetycznej. I trzecia sprawa, zgodność z przepisami. Przepisy i normy techniczne, na przykład Polska norma sześćdziesiąt dwa trzysta pięć, określająca zasady ochrony odgromowej, wymaga, aby wszystkie urządzenia elektryczne, w tym instalacje fotowoltaiczne, były odpowiednio uziemione. Czy są jakieś wyjątki od tej zasady? <clears throat> Nie ma. Nawet małe instalacje fotowoltaiczne, na przykład na domkach letniskowych, powinny być uziemione. W przypadku większych systemów, takich jak farmy fotowoltaiczne, uziemienie jest obowiązkowe i musi spełniać szczegółowe wymagania norm technicznych. Pamiętaj, dla własnego bezpieczeństwa uziemiaj każdą instalację fotowoltaiczną.